Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Czy wiesz, że karalnym jest zabranie dla siebie znalezionej cudzej rzeczy? Pomimo panującemu przekonaniu znalezione nie kradzione, karalnym jest zabranie dla siebie znalezionej cudzej rzeczy. Każdy, kto znalazł cudzą rzecz lub na przykład zabłąkane zwierzę, jest zobowiązany w ciągu 2 tygodni od dnia jej znalezienia do zawiadomienia o tym fakcie na przykład policji lub w inny możliwy sposób poszukać jej posiadacza. Znalazca może uwolnić się od odpowiedzialności za przedmiotowe zachowanie pomimo niezawiadomienia policji lub stosownego organu, jeśli podjął stosowne kroki w celu poszukiwania właściciela rzeczy. Można na przykład zamieścić ogłoszenie w internecie, prasie lub umieścić własne ogłoszenie w miejscach publicznych. Pamiętaj, nie zwracając znalezionej rzeczy dokonujemy przywłaszczenia. Jeżeli wartość tej rzeczy nie przekracza kwoty 500 zł, popełnia się jedynie wykroczenie. W sytuacji, gdy jej wartość przekracza 500 zł, grozi odpowiedzialność za popełnienie przestępstwa. Wykroczenie to może być popełnione zarówno w sposób umyślny, jak i nieumyślny. Naturalnie może je popełnić każda osoba, która znajdzie cudzą rzecz lub przybłąkane zwierzę. Jest to tak zwane wykroczenie formalne z zaniechania, ponieważ istotą tego czynu jest zaniechanie stosownej reakcji. Zgodnie z ustawą o rzeczach znalezionych, znalazca przechowujący rzecz, który uczynił zadość swoim obowiązkom, może żądać znaleźnego w wysokości 1/10 wartości rzeczy, jeżeli zgłosił swoje roszczenie najpóźniej w chwili wydania rzeczy osobie uprawnionej do jej odbioru. Odebranie znaleźnego jest jednak zdarzeniem, z którym może wiązać się również obowiązek uiszczenia podatku.